Czy wiesz, że nowoczesny marketing sieciowy to dużo więcej niż bardzo opłacalny biznes? To również szansa na rozwój, pracę z dowolnego miejsca, podróżowanie po świecie, bycie liderem. To szansa na to, aby mieć więcej czasu dla siebie i swoich bliskich, na zyskanie poczucia bezpieczeństwa i w ogóle na dużo lepsze życie. Kiedy to do mnie dotarło trzydzieści dwa lata temu, a prowadziłem wtedy prężnie rozwijającą się firmę handlową, zaangażowałem się w marketing sieciowy na sto procent. W kolejnych latach okazało się, że decyzja, którą wtedy podjąłem, była moją najlepszą decyzją zawodową w życiu. Zrobiłem w tej branży wspaniałą karierę i zarobiłem kilkanaście milionów prowizji. W dwa tysiące osiemnastym roku, po dwudziestu pięciu latach, zakończyłem karierę, aby rozpocząć działalność niezależnego eksperta, niezwiązanego z żadną firmą i dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem z tymi wszystkimi, którzy są na ten rodzaj działalności otwarci. Jeżeli chciałabyś, chciałbyś się przyjrzeć, czym jest nowoczesny marketing sieciowy i jak Ty możesz na tym skorzystać, to zapraszam Cię na bezpłatny webinar pod tytułem Nowoczesny marketing sieciowy – Biznes i szansa dwudziestego pierwszego wieku. Dowiesz się wielu rzeczy, o których większość ludzi nie ma pojęcia. Link znajdziesz dołączony do tego wideo lub w bio. Przy okazji zaobserwuj po więcej wartościowych treści z tej branży.